Gada, że to Mojżesz jest, mówię.
Wiesz, Altaś też może być zaraz takim Mojżeszem.
Ciekawe, co go wystraszyło.
Ale on nie umie rozpołożyć rąk na bok.
Może ktoś go ściga.
A wiesz, że tak się szybciej biega?
Wiem, czasami mi się zdarza tak biegać. Po asasyńskiemu, niestety.
Dokąd tak pędzi?
Takie już uzależnienie chłopskie.
Ja bym się śmiała, gdyby mój chłop przeciął mojej mamie wargę.
Czekaj, ja ciebie mogę okraść, kolego. Ej! Możesz ty cholero jedna.
Może ja powinienem cię przewrócić? Podobałoby ci się?
No.
I don't understand.
No, kurde.
Cio.
A ten... <laughs> Brudkę sobie ten. Czekaj, może go możemy okraść. O kurde. To były noże! A jak my nawet nie posiadamy.
Biegnąc tak szybko na kogoś wpadnie.
A nie, posiadamy jeszcze.
Nie rób tego więcej.
No, jeszcze potem
A, proszę, uważaj bardziej. Co go napadło? Wygląda, jakby go ktoś gonił.
No już dziwną drogą w ogóle
A wiesz,
Dokąd tak
poszłam.
że mnie tutaj asasyni gonili?
pędzi?
Wiem, ja ich pobiłam.
Na pewno przed czymś ucieka.
<laughs> Ja wszystkich asasynów przez królestwem zabiłam.
Ja trochę mi szkoda było ich zabijać, ale jednak
No właśnie mi też tak szkoda. Weź, ja się na 4 strony, no prawie na 5 stron się rozpisałam o asasynach na język polski. Dostałam za to piątkę, a teraz ich zabiłam, rozumiesz?
Proszę, bądź ostrożniejszy.
Dobra, widzimy zamek piękny, do którego będziemy iść, bo tam jest nasz mistrzu.
Ale szkoda, że tutaj nie dali tego prawdziwego, tego. Żadnego Malika, ani Al-Milkau, ale nie dali...
Dokąd tak pędzi?
Cio, cio. To świnia.
A, nareszcie powrócił.
Abbas.
Gdzie są pozostali? Czy zajeździłeś rumaka w nadziei, że dotrzesz tu pierwszy?
Tak, ciebie.
Wiem, że nie cierpisz dzielić się chwałą.
Przecież rumaki zawsze przyjeżdżają pierwsze.
Twoje milczenie to tylko potwierdza.
No on był pierwszy.
Czy nie masz nic lepszego do roboty?
Mam dla ciebie wieści od mistrza. Czeka na ciebie w bibliotece.
Zajeżdżającego Abbasa.
Pośpiesz się, z pewnością nie możesz się wprost doczekać, żeby dotknąć językiem jego buta.
Nie mogę, nie.
Jeszcze słowo i poderżnę ci gardło.
Będzie na to mnóstwo czasu później, bracie.
Brać.
Dokąd tak pędzi?
Tak sam.
Na pewno przed czymś
No co?
Ja na tym skończyłam, prawda?
ucieka.
Replay, ludzie!
No, że Altaś go zajeżdżał.
Daj!
To zaszczyt.
Nie, wcześniej coś mówiłam. A, że mogli dać tego prawdziwego Hasana całego, a nie jakiegoś Milka.
Mistrz już czeka.
No, który jest wredny.
Al-Mualima. Ten Hasan też był wredny, przecież on na narkotyki dawał, podobno. No wbijaj do niego!
Altaś nie chce dupy ruszyć.
Witam mistrzu.
Altairze,
Mistrzu.
podejdź. Opowiedz mi o swojej misji. Ufam, że odzyskałeś skarb templariuszy.
Były kłopoty, mistrzu. Robert de Sable nie był sam.
A od kiedy nasza praca wygląda tak, jak się spodziewamy? To nasza zdolność dostosowania do sytuacji czyni nas tymi, kim jesteśmy.
Tym razem to nie wystarczyło.
Jak to?
Zawiodłem cię.
Skarb?
Przepadł.
A Robert?
Uciekł.
Wysyłam ciebie, swojego najlepszego człowieka, na misję ważniejszą niż jakakolwiek inna. A ty przychodzisz do mnie z przeprosinami i wymówkami?
Ja
Milcz! Ani słowa więcej! Nie tego się spodziewałem. Musimy przygotować kolejną operację.
przysięgam, że go znajdę. Pójdę i...
Nie, nic nie zrobisz. Zrobiłeś już dość. Gdzie są Malik i Kadar?
Nie żyją.
Malik!
Nie! Nie całkiem.
Malik.
Wciąż jednak żyje.
A twój brat?
Zginął. Przez ciebie!
Robert wyrzucił mnie z komnaty. Nie było odwrotu. Nie mogłem nic zrobić.
Bo nie usłuchałeś mojego ostrzeżenia! Mogliśmy tego uniknąć! A mój brat! Mój brat byłby teraz z nami! Twoja arogancja niemal nie kosztowała nas dziś zwycięstwa.
Niemal?
Mam to, czego twój protegowany nie zdołał zdobyć. Proszę. Bierz. Chociaż zdaje się, że przyniosłem ze sobą nie tylko skarb.
Mistrzu, zostaliśmy zaatakowani! Robert de Sable oblega wioskę!
A więc szuka bitwy. Dobrze, nie odmówię mu jej. Idź i zawiadom wszystkich. Musimy przygotować fortecę. A co do ciebie, Altairze, nasza rozmowa będzie musiała poczekać.
Forteca?
Ruszaj do wioski, prędko. Pozbądź się najeźdźców. Przepędź ich z naszego domu.
Zrobię to.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
A u mnie Altaj się uśmiechał.
Właśnie, Altaj się ciebie się uśmiecha. Ale powinien się uśmiechać. Bo by mu więcej urady dodał.
Ale skoro się kopulował, to też się musi uśmiechać, no.
Altairze, dobrze, że jesteś. Potrzebujemy pomocy.
Jestem Marią przecież.
Co się stało?
Templariusze zaatakowali wioskę.
Super.
Większość ludzi uciekła.
No to wiem.
Nie wszyscy.
Co mam zrobić?
Odwróć uwagę templariuszy. Zajmij ich czymś, a ja uratuję tych, którzy są uwięzieni w środku.
Jak sobie życzysz?
To walczy ty czy ja? <laughs> Nie no, coś ty Altaj walczy.
Dobra, nie będę wredna dla tej kobiety.
To był facet. Czekaj, weź, to kobieta czy to facet?
Ma kieckę.
<laughs> No dobra.
Kobieta! Jak gdzie popatrzyła jeszcze. Bo przecież kobietą jestem, nie widzi. A ten kolejny nogę złamał. Chciał zrobić skok wiary. Kobieta, to lecisz. Ale dobra. Miecz. To.
Ostrza
Niewierny! Umrzesz za to!
Ajajaj. No kontra!
Brzuchem go, o, brzuchem.
Jak to możliwe?
Siłą brzucha go
Brać go! Brać go!
Nie pamiętam, że nie ma tego.
Zabiję cię!
A, to jest
Tak. No. Unik, klasnij go. Dziękuję. Dobrze się dogadujemy.
Proszę, pomóżcie!
Wypierdykaj się.
Za nim, szybciej!
No nie no, zabił asasyna, kretynku, jak ty możesz mu tego... Jak ty możesz mu to darować?
Nie możesz wiecznie uciekać!
No patrz, jakie to beznadzieje.
No dobra, dobra. My to zaraz przerobimy.
Ale to chyba to sprawnie, nie? Co to im pokazuje? To jakieś...
Ja!
Kiedyś to się
Kiedyś tak. Nie no, teraz dawno się nie grało.
No tak samo Fira się kiedyś pocinało.
Mhm.
No co on odwala?
<laughs> Altaś? Dziękuję. Jakiś skok wiary? Kobieto, nie tutaj.
Kup se nogę.
No.
Gołąb, ty patrz ile gołąb.
Gołąb. Będziemy jedli. Co ze strach na wróble? A to asasyn! Trzymaj się. Pacie.
Zaprzestać ataku! Wracać do Masjafu! To rozkaz Al-Mualima!
A co mi gówniane albo
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Poza tym znowu trzeba wracać, znaczy dobrze, że nas tu przeniosło. Ja bym...
No co po dudziach depta?
Altairze, chodź! Al-Mualim jeszcze z nami nie skończył.
Znowu.
Gdzie idziemy?
Altair tu, Altair tam.
Tam na górę. Mamy dla gości niespodziankę.
Szrama tu, szrama tam.
Rób to, co ja. Wszystko powinno się wkrótce wyjaśnić.
Ja tutaj świnie zabijam, a mi wyjeżdżają z jakimś chodź do czystego nieba, kurna chata. Ej.
Dobra, idziemy do czystego nieba właściwie, to tak. Drabinę masz... <laughs> Sorry, koleś, nie chciałam.
Jakąś kapustę w paczce, co to tam było? Coś zielonego.
Dokąd tak pędzisz?
Kiedy on przestanie się wygłupiać?
Ale oni popierdzielają. Myślałam, że to Lara popiernicza po drabince.
Co, to oni są sipsi. <laughs> Sipsi.
Stań na tamtej platformie, Altairze.
Dobra, idziemy.
Heretyk! Oddaj wszystko, co mi ukradłeś!
Heretyk!
Nie masz do tego prawa, Robercie. Odejdź stąd, nie będę musiał jeszcze bardziej przerzedzić szeregi twoich żołnierzy.
Bawisz się w niebezpieczną grę!
Zapewniam cię, to żadna gra.
Niech tak będzie! Przyprowadzić zakładnika!
No i co ty chcieli pokazać?
Twoja wioska leży w gruzach, a wasze zapasy niedługo się skończą!
Że potrafią włożyć nóż w plecy.
Ile trzeba, żeby twoja forteca rozpadła się od środka? Jak bardzo posłuszni będą twoi ludzie, kiedy wyschną studnie i nie będą mieli co jeść?
Twoja. Chyba że chcesz osmarkaną.
Moi ludzie nie boją się śmierci, Robercie. Oczekują jej oraz nagród, jakie niesie.
Dobrze! Będą jej więc mieli pod dostatkiem!
Za mną, bez wahania.
Pokażcie temu głupiemu rycerzowi, co to znaczy nie czuć strachu. Idźcie do Boga!
Idźmy do czystego nieba!
Lećmy!
Zostańmy stalkerami.
Ten chrzest.
Moja noga!
Robił.
Moja noga!
Ciszej, bo usłyszą nas templariusze.
Dobra.
Wiesz, ja skakałam do siana, ale nie z takiej wysokości. Latem robiłam na obozie z
Zostanę z tyłu i zajmę się nim. Będziesz musiał iść dalej bez nas.
Myśmy też skakały na siano, a nie do siana.
Po tych belkach dojdziesz do pułapki, którą zastawiliśmy.
Nie, tam była taka kupa siana i ten, kto skakał pierwszy, to miał najlepiej.
Uruchom ją i sprowadź śmierć na naszych wrogów.
Z takiej perspektywy jeszcze nie patrzyłam.
A na siano się fajnie skakało, no nie? Bardzo fajnie, bardzo wygodnie. Tym bardziej moim krokiem, niczym Fate z Mirror's Edge.
<laughs> No.
To mi nigdy nie wychodziło, ale...
Aj! No taka wypukła tutaj, kurna, główienko wypukłe i można się złapać, ale nie, ale to się nie złapie, on nie potrafi.
A właśnie najlepiej to jest jak w Assassin's Creed 2, jak on po tych blokach chodzi, no nie?
Mhm.
Znaczy po tych domach. I wiesz, co mają takie wgłębienia, to tam u mnie też są takie. Przy ulicy.
O!
Przy ulicy, dobra. Nie, ale ja tam rękę próbowałam, bo normalnie się na tym można zawiesić. Bardzo fajne, komfortowe do wspinania się.
No wiem, widziałam, pokazywałaś mi. Przechodziłyśmy 500 razy obok tego.
Aha. Dobra, tak, no coś, starość, nie radość.
Dziadku, dziadku. Dobra.
Wnuku, wnuku. Spierdzielnij to! Za te asasynu!
Wycofać się! Wycofać!
Jeee.
Zapisanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Dobrze zrobiłeś, przepędzając Roberta.
Takie brzydale były.
Jego siła została złamana. Sporo czasu płynie, zanim znów zacznie nas niepokoić. Powiedz mi, czy wiesz, dlaczego ci się udało? Słuchałeś? Gdybyś także słuchał w świątyni Salomona Altairze, moglibyśmy tego wszystkiego uniknąć.
Zrobiłem to, o co mnie proszono.
Nie, zrobiłeś, co chciałeś. Malik mówił mi o twojej arogancji, o twoim braku szacunku dla naszych zwyczajów.
Co robisz?
Są pewne zasady. Jesteśmy niczym, jeśli nie przestrzegamy kodeksu asasyna. 3 proste reguły, o których zdajesz się zapominać. Przypomnę ci. Pierwsza i najważniejsza. Powstrzymaj swe ostrze.
Nim trafi w ciało niewinnego. Wiem.
I powstrzymaj swój język, chyba że dam ci pozwolenie, żeby go używać. Skoro tak świetnie znasz tę zasadę, czemu zabiłeś starca w świątyni? Był niewinny, nie musiał umierać. Twoja bezczelność nie zna granic. Naucz swoje serce pokory, dziecko, albo przysięgam, że wyrwę ci je własnymi rękami. Druga reguła to ta, której zawdzięczamy swoją siłę. Chowaj się w widocznym miejscu. Staraj się ukrywać wśród ludzi, aż wtopisz się w tłum. Pamiętasz? Bo z tego, co słyszę, wolisz się ujawnić i zwracasz na siebie uwagę, zanim zaatakujesz. Trzecia i ostatnia zasada. Najgorsza z twoich zdrad. Nigdy nie narażaj na szwank bractwa. To powinno być dla ciebie oczywiste. Twoje działania nigdy nie mogą nam szkodzić. Pośrednio czy bezpośrednio. Ale twoje egoistyczne zachowanie pod Jerozolimą naraziło nas na niebezpieczeństwo. Co gorsza, przyprowadziłeś wroga do naszego domu. Każdego człowieka, który dziś zginął, straciliśmy przez ciebie. Przykro mi. Naprawdę. Ale nie będę tolerować zdrajców.
Nie jestem zdrajcą.
Twoje działania wskazują na coś zupełnie innego.